W ostatni weekend września w Łodzi odbyła się tegoroczna edycja Międzynarodowego Festiwalu Komiksu i Gier. Wybraliśmy się na łódzką Atlas Arenę, by doświadczyć dwudniowego święta popkultury i wydawania pieniędzy.
Cześć, ja jestem Ada.
A ja jestem Stasiek.
I witamy w kolejnej relacji, ostatniej najprawdopodobniej już w tym roku relacji z konwentu. Tym razem będziemy mówić o M F K I G w Łodzi. I będzie to nietypowa relacja, bo na tym festiwalu ja byłam na każdej edycji regularnie od dwa tysiące szesnastego roku.
A ja byłem pierwszy raz w tym roku.
Tak, także będziecie mieli trochę dwie perspektywy na tą imprezę. No i też przy okazji chcielibyśmy powiedzieć, że po raz pierwszy obydwoje byliśmy na tym festiwalu w roli mediów, oficjalnie jako media, za co oczywiście dziękujemy bardzo organizatorom za załatwienie nam właśnie tej medialnej akredytacji. No i przejdźmy już do naszych wrażeń z imprezy. Tak jak wspomnieliśmy, festiwal odbył się w tym roku w łódzkiej Atlas Arenie. Całe szczęście, bo edycja w dwa tysiące dziewiętnastym roku udowodniła, że jest to jedyne słuszne miejsce dla tej imprezy. Olbrzymia hala z trybunami zapewniła organizatorom mnóstwo miejsca na rozstawienie dziesiątek stoisk z komiksami, planszówkami, rozmaitymi gadżetami czy stanowiskami do grania. Ale liczba uczestników była na tyle duża, że Atlas Arena była wypełniona po brzegi, a do wielu miejsc trzeba było przepychać się przez gęste tłumy nerdów i cosplayerów.
M F K I G to w zasadzie głównie giełda i event, na który przyjeżdża się, by wrócić z torbami wypchanymi komiksami, figurkami, koszulkami czy planszówkami. I jeśli chodzi o wybór potencjalnych łupów, to nie można było narzekać. Od znanych sklepów i wydawnictw oferujących w zasadzie każdy wymarzony komiks, po małe stoiska z rękodziełem czy autorskimi plakatami. Na terenie festiwalu można było znaleźć w zasadzie wszystko. W mniej lub bardziej okazyjnych cenach, chociaż szczerze powiedziawszy mało było ofert, które jakoś niezwykle uradowałyby nasze portfele.
No właśnie, mam wrażenie, że w poprzednich latach faktycznie wystawcy oferowali bardziej okazyjne ceny, można było w naprawdę dobrych promocjach dorwać różne komiksy czy gry, a w tym roku odnoszę wrażenie, że te, tych okazyjnych cen było jakoś mniej. Dajcie znać w komentarzach, czy też mieliście takie wrażenie, czy to po prostu ja może nie zauważyłam tych dobrych okazji, albo po prostu źle szukałam. Yy, ale po prostu o ile w poprzednich latach miałam takie poczucie, że faktycznie bardziej opłaca mi się coś kupić tutaj na festiwalu niż zamówić sobie przez internet, tak w tym roku miałam wręcz przeciwnie.
Co nie znaczy, że i tak nie znalazłem czegoś dla siebie i nie zostawiłem na festiwalu całkiem sporej sumy pieniędzy.
No wiadomo. Odnoszę też wrażenie, że dopiero od zeszłego roku na M F K I G jest większy nacisk na gry planszowe i o ile kiedyś festiwal skupiał się raczej na grach wideo, tak teraz można było znaleźć mnóstwo stoisk oferujących sprzedaż właśnie planszówek czy er pe gów, a także skorzystać z Games Roomu, aby na chwilę usiąść i odpocząć przy grze planszowej czy karcianej. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale mam wrażenie, że w poprzednich latach było tego znacznie mniej, niemniej jest to zdecydowanie dobra zmiana.
Na głównej płycie poza zakupami można było też doświadczyć głównych punktów programu odbywających się na scenie, czyli między innymi konkursu cosplay. Poziom strojów i scenek był w tym roku naprawdę wysoki, a obecność kategorii tolkienowskich dodała dodatkowej świeżości tegorocznym występom i dzięki temu nie było aż tak dużo strojów powtarzających się z tym, co mogliśmy zobaczyć już w tym roku chociażby na Dniach Fantastyki. Ale żeby zobaczyć te występy, trzeba było mieć trochę szczęścia, bo położenie sceny było wyjątkowo niefortunne. Znajdowała się ona pomiędzy stoiskami wystawców, przez co miejsca dla publiczności było naprawdę niewiele. Niższe osoby, którym nie udało się dopchać na sam przód, mogły w zasadzie zapomnieć o podziwianiu strojów. Szkoda, że nie ustawiono z tej sceny trochę inaczej. Przecież wokół hali były ogromne, w zasadzie puste trybuny, idealne na oglądanie takich wydarzeń.
To było w sumie śmieszne, bo ja nagrywałam y, niektóre występy na konkursie cosplay i ludzie, którzy stali dookoła mnie, patrzyli się po prostu na ekran mojego telefonu i mówili, że gdyby nie to, to nie widzieliby nic, co się dzieje na scenie. Także wyobraźcie to sobie. Na festiwalu nie zabrakło też oczywiście takich punktów programu jak prelekcje czy panele dyskusyjne, jednak ich wybór był raczej dość ubogi i wszystkich punktów programu było mniej niż chociażby na Pyrkonie czy Dniach Fantastyki. Mimo wszystko udało nam się znaleźć kilka punktów programu, które nas zainteresowały i okazały się dobrym wyborem, jak chociażby prelekcja o podobieństwach między Gwiezdnymi Wojnami i Diuną, prowadzona swoją drogą przez naszego znajomego Wiktora z K F K Studio. Czy panele dyskusyjne o Batmanie lub o rozwadnianiu mediów.
Ten panel przyciągnął nas nie tylko ciekawym składem prowadzących, ale też tą enigmatyczną, tajemniczą nazwą. Czym jest to rozwadnianie mediów? Bardzo chcieliśmy się tego dowiedzieć i panel był bardzo fajny.
I o ile same dyskusje były ciekawie poprowadzone i fajnie było brać w nich udział, tak niestety jedna z nich ucierpiała trochę przez jednego z uczestników, który wypowiadał się częściej niż prowadzący, a momentami wręcz im przeszkadzał w prowadzeniu. Błagam, jeśli bierzecie udział w panelu dyskusyjnym i chcecie się wypowiedzieć na temat, bo jakby na tym polegają dyskusje, żeby też uczestnicy brali udział i to jest właśnie ciekawe w tych panelach dyskusyjnych, ale jeśli chcecie się wypowiedzieć, to podnoście rękę i nie mówcie na głos, nie komentujcie wszystkiego na głos ludziom, którzy są dookoła w taki sposób, żeby zagłuszać to, co mówią prowadzący, bo jest to bardzo <laughs> denerwujące zachowanie i niestety musieliśmy z czymś takim się mm, zderzyć właśnie podczas tego panelu i było to bardzo <laughs> denerwujące, mimo że sam panel był bardzo ciekawy.
Mhm. To prawda. Mhm. Organizatorzy festiwalu nie zawiedli też, jeśli chodzi o gości związanych z branżą. Zdecydowanie najgłośniejszym nazwiskiem tegorocznej edycji był Greg Rucka, zasłużony scenarzysta takich komiksów jak Gotham Central, Wonder Woman czy Punisher i którego fanom medium nie trzeba raczej przedstawiać. Fajnie było spotkać go na żywo, zamienić kilka słów i zdobyć podpis z dedykacją.
W strefie planszówkowej natomiast można było wziąć udział chociażby w spotkaniu z Łukaszem Woźniakiem, twórcą gry planszowej Wiedźmin Stary Świat, który opowiadał o tworzeniu gry oraz o jego przygodzie z tworzeniem gier planszówkowych ogólnie.
Jeśli chodzi o strefę gastro, to w zasadzie nie mamy za dużo do powiedzenia. Większość food trucków była podobna lub dosłownie taka sama jak na Dniach Fantastyki. Wszystko w cenach festiwalowych, a na większość zamówień trzeba było naprawdę długo czekać. Na plus za to wypadło tegoroczne festiwalowe piwo, które było naprawdę smaczne. Szkoda, że nie zadbano o więcej miejsc siedzących, bo przy takiej liczbie uczestników ciężko było znaleźć stolik, przy którym można było usiąść.
Albo chociażby leżak.
Tak, e, także musieliśmy ratować się siedzeniem na trawie czy przy masce z samochodu.
Jeszcze jedna rzecz. Nie jest to co prawda element konwentu, ale miłym dodatkiem był fakt, że w ten sam weekend co M F K w Łodzi odbył się Light Move Festival i wieczorem można było pospacerować ulicami miasta i podziwiać ten naprawdę piękny i wyjątkowy festiwal. Podsumowując, na M F K I G jak co roku bawiłam się naprawdę bardzo dobrze i zostawiłam tam dużo pieniędzy, mimo że trochę narzekaliśmy na niektóre elementy, ale mimo wszystko to jest wciąż naprawdę bardzo dobry, bardzo fajny festiwal, na który warto się wybrać, zwłaszcza jeśli nigdy nie byliście, to myślę, że y, powinniście wziąć to pod uwagę przy planowaniu w przyszłym roku konwentów, na które chcecie się wybrać.
Ja byłem pierwszy raz i muszę przyznać, że bardzo mi się podobało, choć jest to zupełnie inny event niż te, do których jestem przyzwyczajony, niż e, takie Dni Fantastyki, z których robiliśmy relacje, czy nawet Pyrkon.
Tak.
E, tutaj to jest zdecydowanie, tak jak wspomnieliśmy, bardziej taka giełda. Przyjeżdża się, żeby przejść się po wystawcach, zostawić pieniądze, e, pozbierać autografy, spotkać się z twórcami swoich ulubionych komiksów czy gier.
Pozbierać autografy.
I nie ma tutaj takiego nacisku na przykład na prelekcje, czy, czy punkty programu tego typu.
Mhm.
Mm,
No i mniej kluczowa jest tutaj też ta strefa gastro. To nie jest tak jak na Pyrkonie czy na Dniach Fantastyki, gdzie spędzasz tam połowę imprezy, bo po prostu siedzisz na piwie ze znajomymi.
tak. Tak, to nie jest, to nie jest taka impreza stricte pod integrację, też mam wrażenie.
Mhm.
Mm, zdecydowanie najważniejszy jest tutaj ten aspekt wydawania pieniędzy i, i to też jest fajne i bardzo, bardzo mi się podobało i na pewno wrócę na M F K I G w następnych latach.
Jeszcze raz dziękujemy organizatorom za wejściówki medialne, dzięki którym mogliśmy przygotować dla Was tą relację. No a my się z Wami żegnamy i tak jak mówiliśmy, jest to najprawdopodobniej ostatnia w tym roku relacja z konwentu, festiwalu, imprezy, ale już w przyszłym roku mamy zaplanowane jeszcze więcej imprez, na które pojedziemy, w tym jedną zagraniczną, więc myślę, że będzie ciekawie. Także zachęcamy do subskrybowania, zachęcamy też do obejrzenia poprzednich relacji z poprzednich konwentów, na których byliśmy. No i do zobaczenia lub do usłyszenia w kolejnych materiałach na naszym kanale.
Na razie.
Cześć!